Witam się dzisiaj z Wami serdecznie w nowym takim odcinku ogrodowym. Będzie to vlog łączony z kilku, z kilku filmików, które nagrałam jakby kilka dni wcześniej, ponieważ pokupowałam wcześniej niektóre roślinki. Mm, jedynie co dzisiaj robiłam, to dzisiaj przesadzałam pomidory, ale to zobaczycie na końcu. Zapraszam Was do oglądania. I właśnie będziemy malować tą siatkę. Tutaj Rafał zrobił mi jeszcze doniczkę i tą doniczkę też będziemy dzisiaj malować, więc robota czeka. Przyszła do mnie paczka, na którą właśnie bardzo czekałam. Zamawiałam to sobie w B and M-ie i mam nadzieję, że to jest to, o, o, o co mi chodziło, na czym mi bardzo zależało. O Jezus, tak, to jest to. Czekajcie, to wyciągnę. Jak to? Zaraz wam pokażę. Widzicie? To jest datura. Moja datura. Mam nadzieję, że wiecie, tak zwane trąby anielskie. Troszkę inaczej piszę tutaj na, na opakowaniu, ale myślę, że dlatego... Nie, dobrze piszę datura, więc yellow, więc mam nadzieję, że któregoś razu pochwalę się Wam pięknymi kwiatami, bo uwielbiam tego kwiatka i to jest bardzo wdzięczny. I coś czuję, że zaraz chyba pojadę do sklepu, jak będę jechać na judo z juniorkiem i kupię doniczkę i od razu go wsadzę, niech rośnie, bo naprawdę jest przepiękny. On uwielbia, jak się go podlewa, uwielbia bardzo dużo odżywki i naprawdę w Polsce miałam go wielgaśny i miałam kilka rodzajów, bo w Polsce wydaje mi się, że jest ich więcej troszkę. Wiecie, nastał wreszcie ten dzień, kiedy będę przesadzać moje pomidorki, bo widzę, że one już mają kwiatki. Będę je przesadzać do większej doniczki i gdzieś tam na internecie widziałam, że podobno bardzo dobrze jest, żeby nie trzymały się jakieś tam choróbka, posadzić do doniczki, czy tam w ziemię dać trochę pokrzyw i trochę liści cebuli. Zobaczymy, powiem Wam za kilka miesięcy, czy to zdało egzamin, czy nie. Póki co na razie e, No, będę to przekopywać, zakopywać i będę sadzić moje pomidory. Zaraz Wam zresztą pokażę co i jak. Się, co się okazało, że tak naprawdę mogę włożyć tylko trzy krzaki w doniczkę, chociaż to i tak jest za, za małe. Zostało mi jeszcze dwa, ale to rozsadzę do takich zwykłych plastikowych doniczek i tyle. A to oczywiście nie jest tylko pomidorek, bo to jest też... O, Miśku, pomalowałeś tego grilla, te nogi?
Ale to ja.
Och, dziękuję Ci, Juniorku, bardzo ładnie.
Ale jeszcze więcej musisz.
A tu jest właśnie jeszcze bazylia. No i to zaraz.
Jeszcze więcej tego szary spray, bo wszystko nie zagląda.
Dobrze widzę, no ale bardzo ładnie to zrobiłeś, wiesz, na pierwszy rzut oka jest fajnie. A jeszcze Wam pokażę mój lubczyk, moja. Zobaczcie, jaki fajny. To jest moja duma. Mój piękny oleander, który został sparzony niestety przez ognisko. Mam nadzieję, że dojdzie do siebie. Tutaj mam um, klematisa e, tego Montany, który podobno bardzo ładnie się rozrasta. E, o, tutaj zobaczcie kaktusa, no, kaktusa, kasztana mojego męża. E, co jeszcze z takich nowości? No to w sumie chyba nic. E, moje dzwona anielskie tak ładnie się rozrastają, one uwielbiają wodę. No kwiatki jak kwiatki, widzicie, nic tu się nie dzieje, ostatnio lało, więc nic żadnego jakiegoś tam szału nie ma. I tutaj zobaczcie, znowu moja piwonia, która też została poparzona, że tak powiem brzydko, bo mieliśmy to ognisko i niestety przypaliło kwiatki. Tutaj jakieś chyba pelargonie czy coś takiego. Pokwitło, ale to wzięłam, troszkę porywałam, więc tutaj widzę, że są nowe pączki. No i co, konwalia już mi zaczyna przekwitać. Tam stary grzebie coś w ogródku. Tu będą moje pomidorki. Tutaj H V ogórki rosną, tutaj bazylia i chyba pietruszka. Tutaj też jeszcze mamy trochę truskawek, juniorka, e, marchewka, kopereczek, tu znowu jakieś truskawy. Tutaj moje astry i no astry w sumie różnego rodzaju i jeszcze gdzieś lwie paszcze są. Juniorka pomidorek, bazylia, tu męża ogórki, tutaj pietruszka też się próbuje wybić. No i co? Tu widzicie miętka, tu poziomki, tu jakieś takie kwiatki, śmierdziochy, tutaj takie, nie wiem jak one się nazywają te kwiatki, zapomniałam. A tutaj cała seria klematisów, właśnie chciałam, żeby mi to urosło i to, to miałam nadzieję, że to będzie rosło bardzo duże. A na razie jako tako jest jeszcze malutki, więc damy mu trochę czasu, żeby to porosło i mam nadzieję, że tutaj się zrobi taki ładny łuk. Dobra, ja przechodzę do moich pomidorów, bo zaraz mnie noc zastanie i nic z tego znowu nie będzie. Słuchajcie, muszę wziąć trochę niestety tych pokrzyw do tej doniczki, bo one podobno służą jako nawóz.
Trochę tej cebuli, mam nadzieję, że coś z tego będzie. Dobra, na razie to sobie poradzę z tym, tak? Kurczę, wiecie, bardzo fajny kompost, znaczy bardzo fajna ziemia jest ta. Taka naprawdę nie jest taka ubita z piaskiem, także jak na moje oko jest idealna. Może trochę też kompostu pomieszam to trochę pół na pół. Może coś z tego będzie. Jak myślicie? Będzie czy nie będzie? Dobra. No to co? Jednego pomidora już mamy. Teraz czekajcie, idę po doniczkę, znajdę na kolejną. Kolejnego.
Four pound nine.
Nie mam nic specjalnego, ale myślę, że taka doniczka e, będzie mi pomidor wdzięczny za nią. Dobra, znowu wrzucę troszkę tej ziemi. Trochę tego z tą pokrzywą, co kochanie?
Ma? Nagrywasz?
Tak, nagrywam słonce, wiesz?
A um, powiem ci później.
Kolejnego. I tego. Kurczę, Rafał, jaka fajna jest ta ziemia. To nie jest taka sama jak ta ostatnio, co brałam.
Mm.
No, taka naprawdę mięciutka, nie jest taka ubita. Chyba w Morrisonie ją kupowałam, tak mi się wydaje. Dobra, no to co? Drugiego pomidora mamy gotowego. To teraz ty... O kurde, się wystraszyłam, no. To teraz tylko może zasypiemy te pozostałe trzy. Czekajcie, bo... O Jezus. Nie wiem, czy tą bazylię też włożyć razem z nimi, czy nie? Rafał? Rafał, te bazylię też włożyć z nimi, czy nie?
Zobaczysz.
Te bazylie co?
Te bazylię też włożyć do nich, czy nie bardzo?
No jak wiesz, jak one lubią się razem, to włóż.
No to, to gdzieś na bok ją dać, czy co? Czy do środeczka?
Co? No do środeczka.
Ej, chodźcie, pomóżcie mi tutaj tej ziemi sypać, co? Trzeba tego grilla przesunąć.
No to jest telefon. Kręć, to się na...
Potrzebujesz to?
Tak, potrzebuję właśnie.
Ta ziemia?
No. Czekaj, trzeba jeszcze gdzieś miejsce na ten bazylię w takim razie. Tak?
No, jak się lubią, to...
No, one się podobno lubią. Zostawimy to może na dworze, czy dalej w szklarni jeszcze? Czy obniżymy jedną półkę i w szklarni będzie?
No, ja myślę, że jeszcze...
Jeszcze trochę. Czekaj, trochę tego kompostu, no. Chyba wysadzę sobie jeszcze pomidory. O, ogórki, bo znalazłam. Co to ty myślisz? Trzeba tak trochę ubić, nie? Ej, a może od razu te tyczki włożyć te? Czy jeszcze za wcześnie na tyczki? Zresztą mogłam tego przesunąć trochę.
A ma, masz te tyczki?
Mam. Tylko one wtedy nie wejdą nam do, do tego, do tego, tego greenhouse'u małego. Kurde, to może bym tego pomidora trochę przesunęła, co? No. Dobra, no. Chyba jeszcze trochę. Teraz sypię tam trochę kompostu, a jest tam jeszcze trochę tej ziemi? Zostało, żeby posadzić ogórki?
Mhm.
No to to się chyba zrobi. No dobra, no to co? Pomidora by się mi...
Ale po co ogórki chcesz?
No bo ja chcę jeszcze posadzić mi swoje z... dwa ogórki.
Przecież rozsać tylko tamte, żeby miały dobrze.
Przecież ile one mają? Tylko są, tam są trzy, chłopie.
No tu tak naprawdę powinien być jeden. Zacznę to, te w doniczce to może jeszcze, ale te w tej misce to...
To dużo mają. Nie, właśnie zostaw je. A tutaj coś jest?
No tam widzisz, no jeden koper wylazł. Gdzieś tam sadziłem, ale...
Co by tu posadzić?
No to posadź tu ogórka, no.
Dobra.
Wiecie co, pewnie to już nie jest pora na sadzenie, bo pewnie jest trochę późno, ale będą ozime ogórki. <laughs> Ej, jedziesz na mnie. Ta, co z tą pietruszką, Rafał? Może byśmy korzeń wsadzili? Tylko że trzeba by chyba mieć ten, co?
Co?
E, taką podłużną o tą, żeby...
No to masz.
Co?
Przecież z tego to i tak nic nie ma.
No ale to korzeń, Rafał.
A może wsadzić to...
Korzeń, no.
Miśka, co ty robisz?
Sadzę, to i tak się przecież później ten...
Ty właśnie ty nie umiesz przerwać. Ty potem żałujesz wszystkiego.
Dobra, jest. Najpierw niech to wyjdzie, bo nie wiadomo, czy w ogóle cokolwiek wyjdzie. A później się będziemy martwić. Jak wyjdzie. O, ktoś Depeche Mode słucha. Muszę popatrzeć, kto. A to u nas radio. Jezu! <laughs> A już chciałam pochwalić sąsiadów, jak to mówię, fajnie, słuchałem Depeche Mode, to, to się okazało, że to nasze radio. Dobra, zostało mi jeszcze trochę tego. Wiecie co, chyba jeszcze tutaj do, dorzucę. Zrobimy z dwa ziarenka. Dobra, to jeszcze tu. Szybko póki Rafał nie widzi, bo będzie znowu jęczał. Dobra. No, już wystarczy. Dobra, ostatnia. Wiecie co, zrobiłam chyba źle. Bo tak naprawdę mogłam wsadzić sobie tego. Mm. Patrzcie, wiecie co? Mogłam posadzić sobie e, tego, jak on się nazywa? A nie, już wiem, do czego przesadzę. Już wiem. Miśku, prze, przewiercisz mi znowu?
Co?
Przewiercisz mi?
Przypomniało mi się, że kupiłam sobie takie doniczki, ale narobiłam w nich tutaj trochę więcej dziurek, bo mam w tamtej, w którym mam róże, zrobiłam tylko, nie, nie róże, tylko chyba oleandra, albo któreś jedno z nich i miałam za mało dziurek i mi się woda zbierała, dlatego teraz zrobiłam tutaj aż ile? Dwa, cztery, sześć dziurek. Mam nadzieję, że, że będzie ok.
Oh, hold on. We're not processing mail right now.
O, wiecie co, chyba jeszcze trochę.
An assistant to go help you deliver some packages.
Oh yeah, I can do that.
But you're gonna need an assistant out here, so I
Okay, so she just deliver packages all day?
Yep, he actually drives a car in the summer. So if you come pick the outfit, you can go out to meet him.
I've already met him. He's one of my best friends. This is the outfit you want me to wear?
Yeah, you're a delivery boy, okay?
Kolego and then the glass.
Now go downstairs and go.
All right, bye. All the way back here, I think. Oh, you're working on the car? Yeah, dude. It's broken. Why is it all broken up? I don't know. It just got broke by
Cash, come back here. I have some
Nie wiem, strasznie śmierdzi ten kompost.
Here you go.
Nie wiem, z jakimś nawozem jest. Kiedyś też, kiedyś też kupiliśmy.
Co ci mówiłem?
To się okazało, że z nawozem, bo i tak śmierdziało, nie Rafał?
Co?
Ten na... Pamiętasz tą ziemię z tym nawozem, co było od razu nawożone tym chyba z obory, obornikiem? Jak to śmierdziało okrutnie. Dobra, bo to się i tak jeszcze, wiecie co, ubije.
Koniec, nie jest.
We're going to church?
Dobra, no to co? Masz rosnąć bardzo ładnie. Słuchajcie, mamy jeszcze coś do posadzenia?
Deliveries, I'm gonna get sick.
Jeszcze coś zobaczę.
Trochę mało że pójdzie tak na wodę w wannie.
Misiek, tu twoje pieniądze leżą.
O tak, muszę ci dać.
A dlaczego?
Well, that's awesome. I'm amazing at
Mm.
Możesz. Słuchajcie, znalazłam jeszcze, znalazłam jeszcze sałatę, marchewkę, rzodkiewkę, kukurydzę i znowu marchewkę, ale myślę, że z tego wszystkiego to chyba posadzę tylko sałatę.
Do you want to see me try?
Nie, Rafał? Chyba tak, co? Spróbuję wysadzić jeszcze sałatę
Now watch this. Look. Boom, bullseye.
i tyle. Zobaczymy, co z tego będzie.
Boom, bullseye. Because it's really try hard, Nico. I guess you're just not that great with a bow.
Nico, your arrows are going into the grass, dude. Here, try and shoot me with a bow.
Nawet do dwa tysiące dwudziestego piątego ta sałata jest ważna, więc...
Okay, one out of like twenty shots.
No, I think something's wrong with me.
No, this bow is rigged.
Here, give it to me. Okay, thanks. All right, put it down.
Słuchajcie, ja chyba tutaj wrzucę kawałek, żeby było wiadomo, co tutaj jest.
Don't tell anyone anything.
I to samo chyba zrobię tu.
Thirty
Pretty cool.
What can we use it? Ooh, it's probably gonna want a pickaxe.
Zastanawiam, gdzie jest ta sałata?
All right, I'll be waiting over here.
No, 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 we can just go to the mine.
Sure?
Yeah, yeah, I'll send it to you via phone.
Oh, okay. We'll carry it. My legs are tired. Thank you. Okay, so what is this enchantment used for?
You know what? You should just use this to the miner.
Okay, all it is is a pickaxe.
Come on, yeah.
What is a pickaxe?
Oh, I love to be.
Okay. Hey, miner! You know where the toast miner guy is?
O, wysypało mi się trochę jakieś ziaren, ale to już trudno.
It's all three over here. I could use this enchantment to kill all of them, although I
Nic nie poradzimy na to. Dobra, to co?
Hey, Toast Miner, do you want to see pickaxe?
Jeszcze ostatni kawałek ziemi.
Can I give it to him?
No, just use it and make sure the right side in which you use it.
I to by było chyba na dzisiaj tyle tego sadzenia.
Pickaxe, here, I can pick up stone.
No i małe przemeblowanko w szklarni. Muszę ściągnąć niestety tą siatkę, żeby pomidory mogły rosnąć trochę wyżej. Czyli damy jakby na piętro niżej. Dobra, no to co? Przełożę i Wam pokażę. No i wygląda to mniej więcej tak. Niestety zabrakło mi troszkę tego miejsca, a nie chcę tych pomidorów jeszcze wywalać na dwór, bo taki ogólnie z plaży wydać w ogóle na dwór, bo jeszcze jest dość zimno i deszczowo ostatniego czasu, więc na chwileczkę będę sobie tutaj w tym, w tej małej szklarence obniżyłam tylko tą siatkę. Tutaj mamy te nasionka nowo wysadzone, tutaj są jeszcze ogórki świeżo posadzone, więc poczekamy jakiś czas i no i co? I, no i zobaczymy, co się będzie działo. A tutaj, <clears throat> zobaczcie, zaczyna mi to kwitnąć. A tam, widzicie te dąbki? To są dąbki, które posadził sobie E, czekajcie, bo chcę się pokazać. A jednego razu e, mąż sobie... Gdzie my byliśmy, Rafał, e, jak wziąłeś te, te, te małe dąbki z tego lasu? Aha, w tym, w tym, tym. Pamiętasz na tym kampingu jednym, co tam przy tej rzece, nie? No to, to, to ten Rafał nazbierał łącznie z mchem, nie? Z tych żołędzi, tych, tych, yy, tych sadzonek. A widziałam, że ostatnio wyrzuciłeś znowu parę tych sadzonek.
No kilka mniejszych wyrzuciłem.
No właśnie, zostawił tylko te duże. No. A teraz jeszcze wam coś pokażę, bo połamała mi się mój klematis. Tak mi przykro jest, bo nie był zabezpieczony dobrze. No i niestety, że tak powiem, wiatr go złamał. No i co zrobisz? No nic nie zrobisz. I tak wygląda mój mały ogródeczek. Nie wiem dlaczego ten krzaczek to jest taki, pamiętacie, miał takie śliczne, ładne kwiatki. I niestety te wszystkie śliczne, ładne kwiatki już jakby opadły. Mam nadzieję, że żadne choróbsko... O, czekajcie, bo się chyba jeden uchował. Więc wrócimy go troszeczkę. No i te kamyki, jak one ładnie wyglądają wieczorem. E, no, chyba jest tylko i wyłącznie. O, takie śliczne kwiatki miało. I nie wiem, czemu mi to popadało. Czy mi taka zaraza bierze, czy po prostu też od tego ogniska, czy co. Muszę to chyba chlapnąć jakimś, jakimś tym mm, na robaki, bo może, może to na robaki się zrobiło, nie wiem. Ale czekajcie, bo tu jest jakoś przyczepiane, to powinno do góry pójść, bo to jest normalnie duży krzak, bo taki sam krzak rośnie, rósł na Grand Canary i to były ogromne krzaki. No właśnie, czekajcie, ja mogę tylko jedną ręką odpiąć. O, widzicie, to powinno tak pójść. Może on się bidulek męczył, dlatego mu tak to wszystko poopadało. Dobra, dajmy mu trochę szansy jeszcze i zobaczymy, co z tego będzie. A tego bidoka... O nie, złamał się. A tego bidoka to kupiłam gdzieś za jakieś, nie wiem, chyba za funta na jakichś przecenach. Myślałam, że nie odbije, ale jednak odbił. Więc, więc mam nadzieję, że będzie ładnie rósł. Zobaczcie, jakiego kolesia mamy jeszcze. No, i to by było chyba tyle. A nie, ten oleander był kupiony, był kupiony normalnie w sklepie tutaj. A tego, te szczypki przywiozłam sobie z Grand Canary. I zobaczcie, jak ładnie zaczyna wypuszczać nowe, nowe krzaki pomimo jego... Ej, jaki szczypior się zrobił wielki. Czekajcie, bo muszę tu zrobić małe przemeblowanie. No bo patrzcie, no kurde, szczypior już jest do ścięcia, Rafał, zobacz. Może na kolację jajecznicę byś zjadł, co? A ja go ścięłam równo z ziemią, żeby... No, bo ja to wycinam i zamrożę i później mam takie, że tak powiem, świeżo mrożone. Kurczę, znowu, Rafał, znowu meszki się pojawiły.
Totally forgive you for that.
Nie wiem, przez to chyba, że mokre jest to. Tragedia z tymi mieszkami. Normalnie czuję, jak mi wszystko już gryzie, nie? Zaraz musiała chować. Zaraz będę musiała się ewakuować stąd, tylko ogarnę jeszcze tą ziemię, żeby nie było, bo mąż później na mnie krzyczy.
Hi, Nico. What's up? Nothing much. You wanna talk to Zoe?
Yeah, I want to get some candy, Zoe.
Zoe, what's going on?
Siedzi dziadu i się śmieje. Pokażę wam jego królestwo. Piwo już... O nie, widzicie, jest, jest. Myślałam, że wszystko wy...
Jest koronka.
Myślałam, że wszystko wypił. No niestety tutaj to nie jest mój świat, do którego nie, nie chcą za bardzo mnie wpuszczać, bo podobno robię bałagan. Oczywiście awantura była, żeby wrzucić tutaj moje kilka rzeczy, ale udało się. No i to by było, to by było chyba na tyle z mojego małego ogródka. Pokażę wam jeszcze może trochę z przodu, co zrobiłam. O właśnie.
What happened inside? Don't worry about it. I think Zoe went crazy.
Pokażę wam trochę przodu i, i co?
Here you go. I have something for you, Tom.
I będziemy się chyba żegnać na dzisiaj. Dzisiaj będzie taki dzień ogródkowy. A zaraz wam pokażę coś. Więc tak, tu są moje liście. Pięknie one wyglądają. To kupiłam, czy tak, to jest ta sadzonka jest ok. To, to, to było takie kupione, że tak powiem, sama sobie tą kompozycję zrobiłam z różnych, różnych kwiatów, tylko to kupiłam za cztery funty chyba w Aldiku. Więc tu są różne takie te, a te, a to kupiłam na Temu. Po prostu przewiesiłam i tak to wygląda. Tu jeszcze są, to właśnie jest to sam. On ma takie kolorowe kwiaty, nie pamiętam jak to się nazywało. I jeszcze mój, e, co mój? E, klematis. I powiedzcie mi, czy te takie chude, wąskie te, to, to się urywa, czy to się zostawia? Jeżeli wiecie, to bardzo proszę Was o podpowiedź, bo to takie wygląda, jakby było trochę wydziczałe. A, a wolałabym, żeby było takie, takie fajne, gęste. A tam jest domek od, dla, o, dla jeży, od mojej sąsiadki dzieci, ale żadnego niestety jeża nie mamy. No i tutaj jeszcze chyba jest, co jest? Znowu zapomniałam, jak to się nazywa. Mm, czekajcie, może sobie przypomnę. Nie pamiętam, powiem wam szczerze. Matko Boska, to jest jakiś, nie wiem, dziura mózgowa, czy jak to tam się mówi. E, dobra, kochani, będę się już z wami dzisiaj żegnać z naszego ogródkowego dnia.
Now that I think about it, I think they have competition today.
Do zobaczenia w kolejnym filmu.
A competition in what?
Dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, proszę was o łapkę i o
Parkour competition? I don't know.
Wait, really?
subskrypcję.
I mean, I think so.
This would be a perfect time to give him the boots.
<gasps>